Na początku materiału chciałem tylko wyłonić zwycięzcę losowania z poprzedniego odcinka. Miłoszu, zgłoś się w komentarzu pod tym filmem, a nagroda trafi do ciebie. Serwus, z tej strony Nairod i witam was w dość typowym odcinku z CS-a, ponieważ dzisiaj gramy 2 na 2, tylko że wszyscy są widzami. Ze mną jest Kafelek, w mojej drużynie siemka Kafel.
No elo, elo.
A w przeciwnej mamy, przywitajcie się,
Siemka.
Siema.
Scooby oraz Bambus. Witam serdecznie panów. Moi drodzy, pamiętajcie, żeby zostawić łapencję w górę, aby nie przegapić kolejnych odcinków z Counter Strike'a. W sensie właściwie łapkę w górę to zostawcie, żeby odcinek lepiej się wypozycjonował na YouTubie, a jeżeli nie chcecie przegapić odcinków, to sub z dzwonkiem i no sub z dzwonkiem. <laughs> Przepraszam, wszystko mi się pomyliło dzisiaj.
Pilnuj kuchni, pilnuj kuchni.
Ej, B są. <laughs> No B, dawaj Nairod.
B? Okej.
Ale mi dał.
Okay. Co chłop mi daje w ogóle?
Dostał jeden. No.
Jak chłop wiedział, że tu jestem?
Ale ci bi, ale
Ej, Nairod.
Jak ja na shifcie szedłem.
was bije stara.
Dobra, nevermind.
Idę, idę. Jest jeden side. Leży.
Dobra, zaraz będę. Nice.
Ale kafel daje.
A drugi jest tam też, czy nie?
Jest, jest, słyszałem. Jest, wyszedł pałace.
Kafeteria, uważaj tam! Cholera.
No nie! Kapel podłoga, ale dobra.
Gdzie był?
34 dostał. Na sajcie. No CT.
Tam był. Cholera. Ej, a ty chłopie, co ty tam na betem robisz?
No plantuję bombę. Jest leder, słyszałeś. Więc sensownie ci wyjdzie z kuchni, więc się wceluj.
Hopsy.
Gdzie? A!
Auto. Dobra, szybko defuj. Nie zdążysz.
Ale
Serio?
Nie zdążysz, nie masz defa.
to robi Nairod.
Ale mi dał.
Kurde.
Chyba nie.
Ale TZ-ki głowę.
CZ-ki mi gość dał.
Ach!
No.
Sekunda! Może półtorej sekundy.
No niestety. Defa trzeba było kupić.
No wiem.
Ale Nairod piękny hedzik.
Trochę za długo czekałem, bo chciałem ten, żeby on się zmylił, że wcale nie idę tamtędy, ale w sumie gdybym poszedł no te 2 sekundy wcześniej, to bym to wygrał, to byśmy
A no widzisz.
Tak, Nairod, każdy wie, o co ci chodzi.
wygrali tę rundę. W ogóle powinniśmy opracować Kafel jeszcze wcześniej taki system mówienia, w sensie, że wiesz,
No mówię, że byśmy...
żeby łatwo się, żeby mówić nieprawdę i żeby każdy wiedział, o co chodzi.
Dobra.
Leży?
Na wanie był minus 11. Fuje.
Nie no, nie defuję przecież.
Ała!
Ale.
Jak dostałem łeb w locie! Podczas spadania dostałem głowę! Dobra, to... <laughs> To było...
Jakoś tak wyszło.
To mnie troszeczkę zaskoczyło, nie powiem.
Defa kup. No, lepiej def.
Dobry pomysł. No chyba A będą próbowali, a może tylko, wiesz...
Proszę. Ale nie wiem. To może być fake. Dobra, sfleszowali. Wyszedł już jeden. Jest jeden rampa w pomocy.
Spoko.
To.
Gdzie oni są, bo ja nie wiem.
Nie wiem, ale patrz tam lepiej.
Jestem niewyedukowany totalnie.
Patrz tam.
Co do pozycji naszych przeciwników.
Dobra, plec masz.
No jak?
No Nairod, czego ty zasejwowałeś?
Dobra. Ajajaj.
Dobra, shiftuj, shiftuj, shiftuj.
Oko, wiem.
No nie wiem, czy wiesz, bo już by nas usłyszeli. Ty.
Czuję się dopiero, kiedy jest się w tamtym miejscu.
Dobra.
Możliwe i tak. Dobra, kusnij tutaj.
Albo to tylko pranki, albo coś naprawdę się śmiesznego tam dzieje. Kafel. Ała!
Masz.
Przeskanowali mnie. <clears throat> Może widzieli, nie wiem, co mi mogli widzieć. Ale zostałem No.
Rękę ci było widać.
No nie, no oni mają kławkę.
Zostałem przeskanowany.
No ja pierdzielę.
A nie daleko.
Kuchnia, dwóch.
Dobra. Na pewno dwóch?
Dwóch, tak.
Ale dostałem.
Jeden low, jeden bardzo low, minus 90, drugi full.
Ten mi dał Nairod.
I ten drugi dał mi heada porąbanym.
Nara.
To fake dev, nie idź. Nie.
Dobry jesteś, kafel. Tylko następnym razem kupuj na wszelki wypadek defusa.
Jakim cudem ty widzisz?
<laughs>
No wiem.
Jakim cudem ty widzisz bombę? Przecież jest tu ciało.
Pierdzielę, człowieku, przecież widziałem, jak plantowałeś, no to mogę się domyślić, gdzie jesteś. No pierdzielę.
Nie miałeś prawa. Ty masz wallhacka.
No jak nie miałem prawa? Człowieku, po tym jak, pierdzielę, po tym jak dałeś smoka, to wychyliłem i widziałem, jak plantujesz, no to skąd ja miałem ten, kurde, niby wiedzieć, no raczej, że w smoku
Wallhack.
Ja pierniczę, kupiłem to, co chciałem.
plantujesz. Dobra, kup sobie coś innego. Czemu ty nic nie kupiłeś? Nairod, masz 4K. <laughs>
Mam monitor 1K, nie 4K.
A, no aha.
Aaaa!
Gdzie?
Short leży.
Brawo! Ej, ja chcę to widzieć.
Aha.
<laughs> Jak panicznie
Ja to zobaczę w meczu.
<laughs>
strzelałem po prostu.
Ja pierdzielę.
Zobaczyłem, że coś do mnie strzela, ja wyjąłem i ta. Aaaa!
No jak on mnie przeskanował, no?
Co, brawo pa... <clears throat>
Ej, pod każdym filmem będę pisał, jestem koksem. To jest dopiero plan życia.
Nie jesteś koksem. <laughs> Nie no.
Ale czego A jest puste, chłopaki, no?
Duś go, nie masz defa, szybko. No i przegraliśmy.
Uciekaj!
Cholera.
Dobra, przeżyjesz.
Ach, mogłem ci powiedzieć, kafel. Kafel, masz ich?
Nie mam. O takiej sytuacji.
Ty! W CS-ie jest ray tracing, ja pierdzielę.
O, coś jest.
<laughs>
Coś mit chyba. No nie słyszałem.
Ale no fajny efekt.
Mam jednego. Leży. Ej, dawaj, bo mam pakę.
Ma 30 HP.
Dawaj, dawaj, dawaj.
U mnie!
U mnie mam pakę. Szybko.
Ma 30 HP jakby coś.
Ale żeśmy się Nairod
A, bo ty masz typa tu.
Metro.
minęli.
Metro. No i brawo.
Leży metro.
Są flesze.
Nie chcę nic mówić, ale prawdopodobnie są A, bo słyszałem smoki na A.
No na pewno, bo są molo szybko.
I nie wyszedł. Zagrenadowałem schody.
Ej, Nairod, no dawaj. No, ale...
Ale mam mleko, pomocy.
Leży jeden.
O, ale mi wyrąbał.
Drugi na ninży, drugi na ninży. Dusz go! Brawo.
<laughs> Dzięki za info, że byłeś na tutaj, na...
Ale no Nairod, no. Ale dlaczego ty nic nie atakujesz, no?
Ale mijamy.
Ja atakuję!
Stary, jakie ja nie...
No, gościu, ty to na plecy mu.
Nairod!
Zarżnąłem go jak świnia, a ty mówisz, że nie atakuję.
Ale ty na plecy cały czas stoisz, no czemu ty nie
Nairod!
No, czemu zdradzasz moją taktykę, dzbanie?
raszowałeś ich, jak już zaplantowali?
Mam dziwne wrażenie, że są B.
Już nie zdąży.
Nairod, dawaj broń.
Co? On był u mnie.
I właśnie, czemu ty nie defowałeś tak BTW?
<laughs>
Bo dwóch chłopów było na mnie wcelowanych może, bo bym nie zdążył może.
Ty <clears throat> miałeś smoka i defuse'a.
Ej, dropnij tego,
Nie, wcale nie ma ich na, wcale nie ma ich na!
Ty mi... Nie ma? No dobra.
Wcale.
Dobra.
Jak nie ma, to nie ma, nie słuchaj się go.
No nie. Ja...
Leży jeden.
No Nairod.
Dobra, nice. No i zaplantowali, no dobra, no to duś, duś.
TT jest.
Duś ich, Duś, ja ich wykończę.
No zaś mamy mleko.
Ja się go wykończę. No duś. Dajesz. No i widzisz.
Nie no, ja wychodzę, elo.
Ała.
Dobra, no.
Minus 50 nam idzie.
Dobra.
Nie wiem czemu, ale w sensie jakby szło mi takie prawie full auto, w sensie zamiast pestki, więc spierdzieliłem tą grę totalnie, w sensie tą rundę, to moja wina.
Dobra, dobra, dobra.
<clears throat> Tutaj!
Konektor, konektor.
No.
Czemu nie strzelałeś, by się przestraszył i byś śpierniczył?
Ale ci wyrąbał.
Dobra, słuchaj, plan jest taki. Raz na jedną tą, na jedną, wiesz, no.
Dusimy go. Auto, obity, po headzie miał. Dobra.
Dawaj, kuchnia, kuchnia.
Dawaj, dawaj.
Leży jeden.
Dawaj, dobra, plantuj, plantuj sobie na chillaucie. Ja ci będę patrzył.
A mogę być kuchnia. Kuchnia jeszcze jeden.
Ale, dobra, spokojnie, plantuj.
Dostał, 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 dostał.
Plantuj, plantuj na czas, dobra, leży. Zawsze, słuchaj, zawsze jak gościa widzisz, to od razu plantuj. Ja cię chronię, nie jesteś tam. Pamiętaj o tym.
Jesteś tam na tym midzie?
Jestem na mizie, gościa jednego miałem. Że się boję. Dobra, idę. Masz jednego.
Leży, znaczy leży, dostał.
Jak leży? Dostał, dostał.
Czyste.
Dużo dostał, ma 0.
Dobra.
U mnie. Dobra, drugi jest u mnie.
Dostałem przez ścianę. 80 minus.
No. Ile?
80. O, jak za wysoko, za wysoko.
Ile?
A.
Dobra.
Czemu się nie zaplantowało?
No, no. O,
Dwóch ninja.
What?
Jeden leży.
Dostałem dwie głowy pod rząd.
Ninja, ninja, ninja.
Sorry, że nie zaplantowałem, ale jakby mi już pokazało, że odłożyłem bombę, a jak puściłem przycisk, to bomba znowu wróciła mi do rąk.
Ninja. Czyste, a czyste. Jest B.
Dobra.
Jezu, kafel.
Ale czy na pewno? Dobra, plantuję.
Byłeś na B.
No ninja jest, ej! Nairod, gościu na ninja jest.
Co?
Duś go, duś go! Minus 58 ma, szybko!
Dobra, czasu. Nie ma już. Ej, kałacha mi weź.
O ty.
Please.
Mogłeś ninja defuse'a.
Dziękuję. A co ty tam na tym secie tak sobie chillujesz?
Mógłbyś patrzeć mi da? Please? Będą...
Dobrze, najpierw.
Ała, lewy kuchnia!
Leży.
Znaczy, aparty, aparty. Będzie defuzował, defuzuje, defuzuje.
Kurde mać, no!
On ma loła, on ma 30 HP.
Aj, widzisz. <clears throat> Nie zdążyłem mi się kałaszek załadować, nie?
Nie dropnę.
Ja muszę lecieć już.
Już teraz, teraz, teraz.
Ej, dropnij emeczkę.
No niestety teraz.
Ale tak nie poczekasz jeszcze 5 minut, żeby
No nie mogę.
Ej, dropnij emkę.
ani jednej rundy?
No nie.
Aha. Ale w każdym razie chyba można powiedzieć, że tutaj chłopaki wygrały. Bez najmniejszych wątpliwości, tak czy inaczej, 12 do 8 dla nich. Dobra, byczki, słuchajcie, dogryweczka jeszcze, moi drodzy. No niestety kafelek nas opuścił, bo musiał lecieć, ale co zrobić? Tym samym gramy w takim razie deathmatcha na Azteku. Ja z Bambusem kontra jeden, jedyny przeciwnik zwany Skubim. Skubi, gdzie się znajdujesz?
Nie.
Ja sobie na midzie walczyłem. <laughs>
Aha. <laughs>
No nie.
Dobrze, Nairod, najlepszy.
Moja ulubiona broń, będę już ustawiał sobie F3 na to. Dobra, gówno broń jednak jest. <laughs>
Jest zepsuta.
Ty, co to za Nairod jakiś? Agresor. Jaki agresor w ogóle?
Ała! Jak mi dała WP w ogóle, chłop, dobra.
Minus 18.
Nie! Nairod! <laughs>
W złym momencie, nie? Przeładowywałeś.
Ile ty masz HP?
Nie! Jakiś Nairod shotgunem to biega.
O, moja ulubiona broń, by the way.
5-7 albo se zepnę.
A tak szczerze to jej nienawidzę.
Sorry!
O ty!
Bo Nairod jest lepszy ode mnie.
Łatwo z tobą.
Jest.
No Nairod.
O Nairod, wiedziałem, że tu będzie i się tu wcelowałem. Mam haka, ale ty mi zabrałeś killa. Po drugiej stronie.
Gdzie on był?
A tutaj, gdzieś patrzę. Już nie ma.
Dobra, na... <laughs> Dobre to było.
Chłopaki, 8 sekund i wygrałem, no niestety.
O Boże, chłopie. <clears throat> Dużo fragów niestety zrobiłeś też na tym, na biednym, jak mu tam, bambusie.
Oj.
<laughs>
No dobra, byczki, do zobaczonka w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że taki nieskładny jak tradycyjnie na moim kanale odcinek, ale mam nadzieję, że mimo wszystko się wam podobał.
Elo.
Do zobaczonka. Cześć.
Elo, elo wina.
Elo.
A pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę.
Elo.
<laughs>
Właśnie, elo.